Rano. Dzisiaj będziemy grać w Robloxa. Jak coś, to sorry, mogę mieć lekkie lagi. Oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górę i w subskrypcji, bo ja nie chcę tutaj widzów, którzy mnie oglądają, ale żeby było tak, jak różni youtuberzy pokazują, że na przykład, że dużo ludzi nie subskrybuje, a ogląda. Możecie nie subskrybować, jak tam chcecie, ja wam nie każę oczywiście, ale proszę po prostu was tylko o to, żebyście obejrzeli to, ok? No i tak cię pewnie nie posłuchacie, ale okej. No to zobaczymy sobie o różne gry. Dzisiaj będziemy grać w horror. Oczywiście my będziemy robić taką wersję, że będę nagrywał w horrory, a różne to takie na przykład simulatory, czy różne gry po prostu. Ja wpisuję tutaj H, O, R, R, O, R, horror i zobaczymy, co nam wyskoczy. O Jezus Maria. Jeden jest bardzo straszny. Ten jest bardzo straszny. Ten. Ale w go może nie będziemy grać. Albo nie wiem, bo ja naprawdę chciałem zacząć moją karierę horrorową od na przykład gładkich horrorów, takich jak na przykład, nie wiem, na pewno nie ten. Ten to może... Nie chciałem tego kliknąć. Na pewno nie ten. Może jakiś inny będzie. Też straszny, ale no dużo jest tutaj horrorów. No ja zrobię tak, że jak znajdę jakiś, to pokażę, ok? Znalazłem już jakiś horror. Chyba ten. Ten może być. Ten horror chyba może być. To klikamy w niego. I zobaczymy, o co w tym chodzi. Może będzie fajne, a może nie. Nie wiem. Ale się nazywa jakieś 3008 coś tam. Xuje wszystko. O Jezu. Jak to zawsze muszę mieć lagi. Zobaczmy, o co w tej grze chodzi. Jakieś meble. Co? Tu będą jakieś potwory? Czy coś? Czy coś takiego? Ja nie wiem.
Może tak, może nie. Chyba nie. Obstawiam, że tak. <laughs> Nie tak, nie tak, paka, tak. A ja nic nie mogę robić. Co ja mam robić? O, tu jest jakiś dźwięk. O, gwiżdżę. Co jest? Zarąbiście. A już nie mogę. Biegnę. Siadam. Skaczę. No i to są chyba wszystkie rzeczy. Nie wiem, co tu mam robić. Czy mogę to w ogóle podnosić? Czy mogę to w ogóle podnieść? Nie mogę. Nie wiem, o co w tej grze chodzi. Może od ten... O, zrobię cięcie i jak zobaczę, o co w tej grze chodzi, to wam pokażę. Widzowie, ja już odkryłem, patrzcie. Tu mam tutaj na meblu i tu jest taki przycisk, czekajcie. Tu jest takie właśnie ten, widzicie to? Zrobiłem kółkiem, nie? No i naciskam na to, przycisnąć i mogę postawić i to się postawia tymi dwoma przyciskami. O, dzień się zrobił. Tymi dwoma przyciskami się to naciska. Patrzcie. <laughs> Fajne, co nie? I wyczytałem trochę na internecie o tej grze, no i ten. Tu trzeba budować bazy jakieś podobno. Ty, co to tej czarne takie? Ty, tu jest... Co to jest? Koniec mapy? To jest koniec mapy! Co jest? Ej, a jak ja wezmę to, to wezmę. To ja mogę to w ścianie mapy. Patrzcie. Dobra, a telewizor? Ty, czemu tu jest? Czemu tu jest takie coś? Czemu tu jest takie coś? Dobra, klikam. Ty, ja włączyłam telewizor! Ej, fajna jest ta gra. Mogę tutaj różne rzeczy. Misiu! Biorę misia! Misiu, idziesz ze mną, misiu.
O, co to? Wow! Podkręcać misia. Ale ma imprezę teraz w mózgu. A ja chcę go postawić, mojego misia. O, mogę. Lub. Mam misiu! Dobra, tu chyba będzie nasza baza. Tylko z czego mam ją robić? Z takich telewizorów? Czy co? Z stołu! Przecież ze stołu mogę zrobić. No tak. Bi, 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 pa, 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 pa. Ty, co to jest? Patrzcie. Co to jest? To coś. Nie wiem. I... A, już czaję. To trzeba tu i przez to tak o. To ja robię taką moją bazę. O Jezu, ale mi się zamieszało. Ty no. Nie mogłem tutaj wejść przez chwilę. No i zrobimy tak o. I teraz może weźmiemy jakiś telewizor. Na przykład ten. I zrobimy... Nie, ja chcę, żeby ten telewizor do mnie dawał światło, nie tam. No i chyba nie wejdą już od tej strony tutaj. Może poszukam jeszcze czegoś, żeby się naprawdę upewnić, że nie wejdą. <gasps> Łóżko! Da się je podnieść? Da się! <gasps> Zarąbiście! Wow! Co jest? Zbugowałem się. Łóżko da radę! Już wszystko jest okej. Już nic nie muszę budować. Po prostu ściany będą z łóżka. Ty. Ale fajne, że dodali takie łóżko do tej gry. Co jest? Gdzie to się stawiało? No tak, tutaj. Tutaj już mam ścianę zrobioną. Jeszcze tu muszę zrobić ścianę. Ty, jest piąty dzień w ogóle, zauważyliście? Okno sobie zrobię. Czy to w ogóle można podnieść? Chyba wszystko można podnieść. Bo, ej, jak ściany można podnieść, to ja nie wierzę normalnie. Ja chcę, żeby ściany można było podnieść. Zobaczmy, czy się da.
O Jezu, co ja zrobiłem? Ja nie mogę tego postawić. Dobra, niech będzie tak. Jest git. Ej, no nie postawiło mi. O, postawiło, to ja zobaczę, czy ścianę można podnieść. Ej, nie, no nie można. Czemu ja biegnę ciągle XD? Bro. Ty, pizza! Tu jest pizza! I hot dogi. Ty, czemu ja mam tutaj... Patrzcie, tu jest pudełko. Nie, żeby wziąć to do ręki. A tu jest jakieś otwarte pudełko. Co to jest? Dobra, naciskam to. I ej, gdzie to mi zniknęło? Ej, czy ja to zjadłem? Straciłem hot doga. XD. Ja chcę zieloną lampkę. Ja chcę zieloną lampkę. Ja chcę zieloną lampkę. Muszę ją. Ja chcę zieloną lampkę do mojej bazy. A gdzie moja baza w ogóle jest, to ja sam nawet nie wiem. Ty, gdzie moja baza? Tu chyba. Ty, gdzie moja baza? Ej, ale skam. Zapomniałem, gdzie mam bazę. I po co ja wychodziłem? Ty, nie wiem, gdzie baza. Ej, mam, tu jest baza, tu jest baza. Znalazło się baza. Baza jest, baza, baza, baza. Up. Ej, akurat jak to postawiłem, to akurat noc się zrobiła. Ale kto mi przeszkodzi, dalej mogę sobie budować. Tylko że trochę jest creepy i ja się dziwię. Skoro jak wpisałem horror, to mi to wyskoczyło, to chyba nie będzie tak milusio, skoro jest noc. Ty no halo, jest tu jakiś duży item? Ty stół, stół, stół. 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 La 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 la. Zobaczmy, w tej grze chodzi o to, żeby robić tylko bazy? Czy coś takiego? Czy nie wiem. Najpierw tak. Teraz tak.
I pup. I jeszcze mi wystarczy tylko ta szafka. Ty, co to jest? Co to za nogi? Ej, czemu one mnie biją? Ej, czemu? Ja się na to nie zgadzałem. Ej, nie. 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 Spadaj, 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 biegnę, biegnę, biegnę. Biegnę. Biegnę, nie. Nie patrz się do tyłu, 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 nie patrz się do tyłu. O Jezu! On mnie goni? On mnie w ogóle goni? Ej, nie. To mogę wracać do bazy. Ej, dobra, Essa. Przestał mnie gonić. Albo nie. Nie przestał. Widzę go. Dobra. Biegnij. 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 On mnie już przestał gonić? Przestał? No, przestał. Ha, fajnie. Bye, bye. Nie, on mnie ciągle goni. On mnie goni. Ja wezmę sobie lampkę. Lampka, lampka. Wziąłem sobie lampka. Teraz będzie mnie oświetlać. To czemu ja skoczyłem? Nie wiem czemu nawet skoczyłem. Zgubiłem go? Widzę go. Nie zgubiłem go. Dobra. Biegnij, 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 biegnij. Dobra. Robię cięcie. Jak mnie przestanie gonić, to odciąciuję. Słuchajcie, on jeszcze więcej mnie goni. To już nic z tym nie zrobię. O, opa, jaki duży mnie goni. Jeszcze do tego. Ty, nie ma nich. Ty, nie ma nich. O, Jezu, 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 Jezu. Uuu. Jezus Maria, co to było? Wychodzę z tych horrorów. Może zagramy w coś innego. Może będzie fajne. Fajne. Coś innego na przykład. A co tutaj jest? Pepsi. Sigma. To niezła Sigma. GG, hej, XD, P, Z, P, R. Zagramy plus G, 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 G.
Siema, elo, gdy ktoś się czujesz, się czujesz, się czujesz, się czujesz, się czujesz, czujesz się, czujesz, to nie wiem, ze mną nie ma na to w kadencji, w domu to nie ma na to nie wiem, ze mną nie ma na obiad <laughs> i tak bardzo nie ma to nie wiem, że wiem nie jak tam nie wiem. Ty mały no ok. <laughs> A ja napisałem no ok. <laughs> O no ok, XD. Ej, ja nie chciałem stąd wyjść. Ej, ja nie chciałem stamtąd wyjść. Ty no co jest? Admin? O co chodzi? Nie chcę w to grać. Nie chcę grać w Brookhaven. O co chodzi? O co chodzi? XD, Bilke, Peto, Koto, Kitty, Ke. No, ciągle mi się to włącza. Nie chcę tego. Ja chcę... O. No co jest? Ja nie chcę jakiś Edgar 555901. Nawet nie mam takiego w znajomych XD. Co ja mam teraz zrobić, jak nie mogę delikatnie wyjść? Co ja mam teraz zrobić? Co jest? Nie no, co ja mam zrobić? Nie, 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 nie. Tu. Uff, udało się. Ty, tu jest backrooms. No, nie chcę tego. No, nie chcę tego! Chcę to. Backrooms. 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 Ums.
Backrooms, Town Room. Ty, co jest? O, teraz widzicie mojego skina. To jestem ja. To mój skin. Tylko że chodzenia nie ma. A moje chodzenie to jest takie... Moje chodzenie jest takie bardzo dziwne. Tu nie ma animacji chodzenia. Ja biorę sobie strój. Powiedziałem, biorę sobie strój. O, już mam. Okej, ja idę. Ciekawi mnie ta dźwignia. Co to? To chyba nie da się tego kliknąć nawet. Biegnę, biegnę, biegnę. A, ciemność. Ty, jaka tam ciemność. Już nie. Potwór! Lo, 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 lo. Tą dźwignię da się? Nie, nie da, nie da, nie da. Ty, tu był potwór? Widzieliście to? O Jezu. Patrzcie, potwór tutaj jest. Patrzcie, jak on hakuje. Wszędzie maluje takim czarnym. Patrzcie, jaki potwór. On tam stoi. Aaaa! Dobra, koniec tych zabaw. XD. Ej, to był potwór? Czy nie? Nie, nie. <laughs> Co? On ten, co ma obraz na mordzie. Czemu wszędzie tak ciemno jest jakby? Tam nie jest ciemno przecież. O co nim chodzi? A co to za jakieś oddychanie? Ja się nie boję przecież. Idę do nich, idę do nich, idę do nich, idę do nich, idę do nich. O kurde, potwór! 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 Gdzie on jest? Tam jest potwór! Widzicie to? Ej, ale on nie jest straszny nawet. Potwór, ale się ciebie boję. Naciskam tą dźwignię. Jak w ogóle się da? Pewnie nie. Nie da się. Ty, co? Da się! Nie wiem, co ona robi nawet. Jezu, czy ja nie chciałem. Ty co? <laughs> Zamknąłem drzwi! A jak teraz je otworzyć?
I co teraz? Otwiera się. No, poczekaj, chłopie, ona musi się otworzyć. Otwiera się. No i nie da się wejść. Dalej się nie da wejść. Ej. Eee, co się dzieje? Bomba atomowa wybuchła czy co? O, otworzyło się. Tada! A potwór gdzie? O, potwora nie ma. Magia. Ty, no nie ma potwora. On był. A tam co jest? Widzicie takie małe jakby podwyższenie? Tam. Takie małe jakby podwyższenie. O kurde, tam był potwór, widzieliście? Tam, gdzie wam pokazałem. Tam, znowu tam przebiegł. O, tu jest, on tu jest. Ale mnie wystraszył. Łe. Ty, co mi się stało? Ty, ja nie mogę, mogę się ruszyć, ale nie mogę kamerką tak ruszać. Co jest? Halo, halo. No, ja jak to ogarnę, to odpowiem. Słuchajcie, ogarnąłem to, po prostu trzeba było nacisnąć reset charakter i już mi działa. Już normalnie mogę ruszać. A ten potwór gdzie? Tam. Przebiegł. Nie żartuj, widziałem cię. Widziałem cię. Widziałem cię. Znowu cię widziałem. Znowu cię widziałem. Znowu. Potwór jest w tej okolicy najczęściej. Widzicie? Ciągle w tym kółku jest. No teraz poszedł tam, ale zaraz tu będzie. Nie, dobra, nie ma w tym kółku. A gdzie jest? W dupci puchatej. O, tam. Teraz w tym kółku. O Jezu, chciałem namalować, a ten. A mi się ruszyła tak mocno kamerka. Ty, gdzie jest wyjście? Gdzie jest? Nie, nie gadaj. Nie, tu nie ma.
Tu też. Ty nie gadaj, że ja się zgubiłem. Nie, to jest Backrooms. Nie gadaj. Ja biegnę za nim. Za nim biegnę. Za nim biegnę, za nim biegnę. Tylko że gdzie on jest? O, ciemność. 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 Aha, widzicie? Tu? Pa. Patrzcie. Tu jest potwór. Tylko że za ścianą. Idę do potwora, idę do potwora, idę do potwora. Na, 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 idę do potwora. Gdzie ten potwór jest? Ty, no, gdzie ten potwór jest? On tu musi być. Jest, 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 jest tu, jest tu. Nie wiem, gdzie trzeba iść. Ty, co to? Co to? Ty. O nie, on mnie goni. On mnie goni! Jezu, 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 Jezu. Oh my gosh, bra, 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 bra. Nie mogę stanąć, nie mogę stanąć. Nie mogę stanąć, nie mogę stanąć. On mnie goni, on mnie goni, on mnie goni. On mnie goni, on mnie goni, on mnie goni. Ja się już nie boję. Nie boję się, jestem pro. Jestem pro. Mnie dalej goni? Ty jest, zgubiłem go. Dobra, chyba nie. La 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 la, jestem sobie w Backrooms. Backrooms i się zgubiłem. Ojojojojoj, ale trzęsienie ziemi. Nie ma. Tu musi być, musi być. Tam jest! Znalazłem! Czemu wszyscy stąd wychodzą? Nie wiem.
Ty nie można już. Nie można już tego. Jak umrę, to kończę ten odcinek. Znaczy, nie. Nie ma tak. Ja bardzo dziękuję za obejrzenie odcinka. I oczywiście bardzo dziękuję, że obejrzeliście ten odcinek. I teraz dla Was wejdę pod potwora. Zobaczycie, jak się umiera. Chodź tu, chodź tu, pasożycie. O, patrzcie, jak on mnie zabije. Bum. Bij mnie, bij mnie, dla widzów to robię, dla widzów to robię. Aha, i kiedy mnie zabije? No to fajnie mnie zabija. No zabij mnie! Zabij mnie! Zabij mnie! Zabij mnie! O! Ty, ja spleśniałam czy co? Czemu jakieś muchy jakby latały? Dobra, bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i nara!